Yo, siemano, z tej strony IronMacho. A w dzisiejszym odcineczku dalej kontynuujemy naszą przygodę w Cooperation, dokładnie nasz ulubiony gówno content, Macho i Vertor, dokładnie.
A gówno content! Tak. Tak, ja też witam moich widzów. Zatem wbiliście 5 łapek w górę, jestem bardzo wdzięczny. <laughs>
I tak naprawdę nagrałem to od razu tak po kolei teraz, więc...
Właśnie. Więc tego jakbyście pisali tego komentarze jakieś, to przeczytamy dopiero, no, po tym wszystkim.
No, dokładnie. <laughs> Więc wiadomo, o co chodzi.
Więc, dobra, zatem Macho, 11 poziom.
I 11 poziom, jeszcze zostały nam 11 poziomów, nie, 10, 10. 10 poziomów, znaczy 11 w sumie, bo tak trzeba, bo jesteśmy na 10, jakby skończyliśmy 10, to jeszcze 11 poziomów nam zostało.
No, bo tam pisało, że 20 plus 1.
Dokładnie. I jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, tutaj przeczytaliśmy, że będzie Find the Button, więc
Dobra. Było find the button, więc Macho.
będzie ciężkawo. Pamiętajcie, że zostawcie lajka i TP, no.
Macho. No właśnie, a my idziemy dalej.
I obejrzeć inne odcinki u mnie.
Dokładnie, bo jak nie, to Macho wam piernie w twarz.
Dokładnie, pierdnę wam twarz, dobra, fajnie.
Dobra, o ja pierdzielę.
Aha, już się zaczyna, widzę.
Ten tu.
O, punkty. Nie, zostaw jeden. Ja wziąłem punkta. O.
Nic nie ma. Kurde, dobra, gdzie jest guzik?
Dobra.
Guzik, Macho.
<laughs> Włączyłem.
Serio?
Ten. Coś włączyłem.
Coś
Odpowiedź przypomnij.
się otworzyło pewnie, całe życie.
Nie, tylko włączyłem światełko, wiesz?
Aha, seryjnie?
Coś musi być za tymi. Na pewno. Boże, find the button akurat. Tak na złość, tak na złość. No, jak się nie też Optifine się tu przyda.
Optifine.
Ale nie mam.
A ja mam... Czekaj.
No i dupa, bo co ja mam tu mam walnąć? Tam nic nie widzę.
Ej, ale jak tutaj coś znaleźć? Jak to kurwa nic nie ma chyba. Chyba. Albo jestem ślepy. O, czekaj.
Znalazłeś coś?
Maybe, czekaj, czekaj, sprawdzam coś. Nie, dobra, tutaj nie ma.
Myślisz?
Tutaj nie ma chyba.
Nie, tutaj nie ma.
A to jest końcem.
O, dobra, widzę, widzę, widzę.
Ty jest guzik, ty!
Ale łeb.
Ty!
Ale jestem dobry w te gry Minecraft.
Dobra. What the fuck?
Da, szukaj znowu. A mam punkcik.
No ty zły człowieku. A tu co? To są jakieś ściany kolorowe.
A weź może otwórz jakiś, otwórz jeden. Nie ten, ten na dole. Czekaj, zobacz, czy jest dziura jakaś.
No, dawaj.
Nie ma, a weź inny otwórz. Też ma ten niebieski? Też nie ma dziury, ale przypał, myślałem, że tu odkryli. To gdzieś...
O, mam!
Masz?
Jej!
Nie mów. Ty, zdziwię się, jeśli to jest koniec.
Możliwe.
Ty, koniec!
No bo to jest jedno ten, nie? A Find the Button w sumie nie jest jakiś taki trudny.
Dobra.
Yeah.
Teraz ty.
O, punkciki.
Macho, czytaj.
Jej! Odnaleźliście przycisk, teraz czas na kilka mini poziomów. Sami musicie rozkminiać, o co chodzi. Powodzenia.
I autorem jest Limonek.
Limonek.
Dobra.
Let's do this.
Ja pierdzielę. Poziom gdzie?
Gdzie?
Ja pierdzielę. Macho? Masz wszędzie guziki?
No. Nie. A ty masz?
A co?
Ja mam pustą przestrzeń. Weź poklikaj. Nic się nie stało. Tu też nic się nie stało.
Ja mam wszędzie guziki.
Ja mam jeden bloczek. Taki inny.
Ja mam wszędzie guziki.
Musisz coś poklikać.
Czekaj, dobra. Podłoga zaliczona, nic się tego nie stało. Dobra, pierwsza ściana.
A nie ma jakiegoś guzika, co się odróżnia?
Wszystkie są kamienne.
O kurde. To szukaj, no.
Dobra, czekaj. Dobra.
Ty mordo! Skapnąłem. O co chodzi?
Co?
Dobra, słuchaj mnie.
Co?
Pójdź pod ścianę, nie? Tą jakby, nie tą, tylko tą naprzeciwko. Nie, nie przy mnie. Jakby tego pokoiku tutaj.
No mam, no. No mam ją, no.
Masz tą? Nie wiem, czy to jest ta. Nie, nie jest, to jest ta. To jest jakby, masz drzwi pewnie po drugiej stronie, prawda?
No mam drzwi, no.
I to jakby ta ściana naprzeciwko tych drzwi, nie?
Ściana naprzeciwko. A dobra, no mam, no.
No i dobra. I teraz idziesz od lewej strony.
Czekaj, ale od lewa, prawa.
Od kąta, od lewego kąta idziesz w prawo. Od lewego kąta w prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I to jest ten guzik na szóstym tym bloczku.
Czekaj, czekaj, stój. Czekaj, dobra, wróć. Stoję przy tych drzwiach, co nie?
No, idziesz do ściany naprzeciwko tych drzwi.
Dobra, stoję tego w kącie.
Jesteś, na przykład jesteś, ale jesteś w którymś kącie? W którym kącie jesteś?
No.
Lewym czy prawym?
Ja jestem w kącie, jak jest ta ściana naprzeciwko drzwi, to w lewym.
No to w lewym, dobra. I teraz idziesz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Ale czekaj, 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 czekaj. Czy zalicza się ten blok, który jest w tym tego kącie?
Tak, w tym kącie też. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
A, to czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no.
No i na tej ścianie jest ten guzik, ten dobry. Kliknij go. No.
No i coś mam, no.
No i już.
A już? Ja pierdzielę. Co to?
O kurde.
O Boże, znowu.
Weź bloki reset. O Jezu. Muszę coś chyba, wiesz, zbudować.
A, bo ja tu mam wzór.
No dobra. To zacznijmy od lewej strony czy od prawej?
Macho, machos. Lewa, prawa.
No to niech będzie tego lewa.
Dobra, lewa, no to ja...
Dobra, słuchaj mnie. Na samej górze, w rogu, po lewej jest taki żółtawy.
Pierwszy blok na górze. No. Żółty, dobrze. Teraz jakby pod nim blok.
Pod nim jest biały.
Dobra. Dalej.
Pod białym jest pomarańczowy.
Dalej, teraz znowu jakby od góry, tak będziemy tak, wiesz, od góry do dołu.
Dobra, wiem. Jasny zielony.
Dobra.
Czerwony.
Dobra.
Siwy?
Jak to siwy. Jaki siwy? Jaki jest twoim zdaniem siwy kolor?
No taki... Bo ja nie wiem, jaki to jest kolor?
Szary?
Szary.
No to mów szary.
A siwy, a szary? To...
No to jest light grey, no to chyba jasny szary, tak?
Dobra, tego kolejna krecha. Dobra.
No.
Znowu tego.
No. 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 Dobra.
O, dobra, mam.
O.
Powiedz, że to koniec. Nie!
Nie. <laughs>
Ej, czekaj, tabliczkę widzę.
Dobra, ja mam drogę narysowaną.
Dawaj mi drogę.
O kurwa.
Mów mi drogę.
Bo to właśnie widziane bloki, prawda?
Ja mam półpłytki.
Pół płytki masz, o Jezu. Dobra.
Ja. Słuchaj no.
Czemu?
Dawaj, Macho, mów mi.
Dobra, jak jesteś po prawej stronie, prawda?
Lewa, prawa, no przy drzwiach, uznajmy.
Idź do ściany, do ściany prawej, nie? Weź tak idealnie bądź na tej ścianie prawej.
No mam. No jestem tego przy ścianie, stoję przy ścianie.
Idź do kąta. Idź do kąta. Cofnij się do tyłu, idź do kąta.
Wait, wait. Mam iść tego na prawo. Jestem przy drzwiach.
Tak, jesteś, ale idź do kąta, po prostu będzie mi łatwiej liczyć ci bloki, bo mam ten sam poziom tego.
Dobra, no mam, no.
Jesteś przy kącie, dobra, teraz idziesz do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery. No i jestem teraz dopiero przed...
Teraz raz, dwa, teraz idziesz dwa. Dobrze, wiem. Teraz idź od tego bloczku raz, dwa.
Dobra.
Jakby w lewo, w lewo.
Do przodu.
W lewo.
Raz, dwa, no.
I teraz zaczynasz. Dobra. I teraz idziesz trzy do przodu.
Raz, dwa, trzy, no.
Dobrze. Teraz idziesz dwa w lewo.
Raz, dwa.
Jeden do tyłu.
Do tyłu.
Teraz raz, dwa w lewo.
Raz, dwa.
Teraz idziesz 3 do przodu.
Raz, dwa, trzy.
Teraz idziesz.
No.
Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
No.
6 w prawo. Tak do ściany idziesz.
Sześć w prawo.
Żeby się przytulił do ściany się przytul.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No, jestem.
Dobra. I teraz ciągle przy ścianie będziesz szedł.
No.
Ile bloków? Zaraz ci powiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Czekaj, jeszcze raz obliczę. <clears throat> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
O Boże.
No i 9 do przodu.
9?
9.
Ale się liczy ten blok, na którym stoję, czy nie?
Nie, ten nie.
To czekaj, to tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Liczy się ten blok! Cofło mnie.
To jak go obliczyłem? No dobra, to kojarzysz drogę, prawda? <laughs> Dobra.
Nie.
I teraz w lewo do ściany.
W lewo do ściany.
Tak, do ściany. I teraz prosto, no i prosto do końca.
No, stoi.
Już.
Dobra, zakończ.
Yeah!
O, koniec! 12. poziom.
Yeah, bitches, dobra.
Zaliczone. Dobra, teraz ja czytam, czekam.
Punkcik.
Brawo! Udało wam się przejść poziom z mini zadaniami. Teraz czas na poziom podobny do tych pierwszych. Lecz jego ściany będą zbudowane z dyń.
Co? Doktor Emil.
Autor Dry Emil. A to był punkt.
Ciekawe.
Dyń. A ja wiem, który poziom, bo na tego trailerze widziałem. What the fuck.
Aha.
<laughs> Skrzynka.
A, do tego początku. Dobra, mam. Tak, dobra, wiem, o co chodzi.
Ja też mam dźwignię.
Ja mam guziczki, dobra, idę na górę.
Blok złota.
Czekaj, muszę zobaczyć, jakieś mam bloki właśnie.
Masz bloki?
Czekaj, muszę zeskoczyć do ciebie, wiesz? Pał.
Macho, chodź tu.
Dobra. Podaj czerwonemu dwa przyciski i idź dalej. Dobra. Kurde, czekaj, muszę ci zrzucić te guziczki.
Ty, ale ja wiesz, że ja tutaj nie mogę wejść.
Rzuciłem ci guziczki już.
A dałem mi te guziki. Czekaj, i co ja mogę nimi? A, bloki szmaragdu, dobra. O.
I daj mi tą. A nie, nie mam coś. Blok ironu. Masz coś, żeby postawić na złocie?
Mam dźwignię.
To daj mi.
Czekaj, a ci muszę chyba tak to położyć, mi się wydaje. Masz to.
A ty masz to.
A ja mam dźwignię. Na czym to mogę? Blok
Żelazo.
żelaza. Gdzie jest blok żelaza? A widzę blok żelaza.
O.
Oszukam system.
Blok Iron, blok gold.
Hopa. Hopa.
Hopek, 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 hej.
O, jestem tutaj, dobra. Hop. Oszukałem system. Dzień dobry. Czy ja tutaj tego mogę zejść, tak? Ja tutaj...
Tak, możesz. No, skakuj, bo tam będzie ten. Możesz coś tam postawić?
Właśnie złoto.
To chodź do mnie, muszę znowu tu wrócić.
No chyba cię porywało.
Masz tu masz ten.
Machen.
No skąd miałem wiedzieć, no?
Dawaj mi to. Ja...
A masz coś, żeby postawić na emeraldę jakiegoś guzika?
Właśnie... No na razie nie.
Masz czy nie? A, no to dobra, to idź dalej w takim razie.
Idę dalej.
I wiesz, że będziesz chciał znowu cofać, prawda?
Chyba cię porypało.
Naprawdę.
Naprawdę?
Naprawdę, bo nie ma inaczej jak to zrzucić, wiesz?
Dobra, czekaj. Teraz ja muszę na złoto. Dobra, na złoto. Teraz muszę... O, czekaj, skrzynka.
Masz tam skrzynkę.
Guzik.
To chodź, wymienimy się, chodź.
Blok... No nie, muszę się cofać, naprawdę?
Tak, ja jeszcze daję ci to. Bo tam widzę, że masz Irona.
Czekaj, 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 czekaj. No idę, dawaj to.
I rzuć mi guzika.
A. Na blok żelaza. Dobra, czekaj. Masz tu guzik. Masz tu guzik. Dobra, czekaj. To ja teraz muszę tam <laughs> znowu iść.
Dobra. <laughs>
Ja pierdzielę, jakie to jest porypane. Dobra, jak się mówi, zostawcie dynia?
Dobra.
Komentarz dynia.
Dobra, ja już zrobiłem.
Czekaj na mnie. Czekaj na mnie. Czekaj, ja idę. O nie, ten jak do mnie wszedł. Chamsko. No. Drabinki. Mój odwieczny przeciwnik. Spadaj.
Co?
<laughs> Spadaj.
<laughs> Chodź no.
No, no! Ty zły człowieku! Jak możesz?
<laughs>
Spadaj. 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 Spadaj.
Dobra, no.
Powiedziałem spadaj.
Tu poszedłem.
Nie!
<laughs> Yeah.
Dobra, koniec filmu. O ja pierdzielę.
O, dobra.
4 pochodnie. Ej, co to jest za blok?
To jest miodek.
Co to jest? What the fuck? Ej, ja pierwszy raz to widzę.
No, blok miodu. A tu co to jest?
Dobra.
Czekaj, bo ja mam tu Czekaj.
Co?
Ja mam tu guzika.
Co masz tam? Oj, dostałem coś. Kilo dostałem.
Chcesz kilo?
Mogę kopać kamień.
Aha, dobra. Kamień możesz kopać, tak?
Dobra.
Tylko ja czy ja z miodkiem mogę gdzieś doskoczyć?
Dobra. Nie, chyba nie, po prostu musi skoczyć tego na niego i tam dalej. A ja tu mam...
A, doskoczyłem. Wiedziałem, że mogę przez miód skakać, bo...
Dobra. O, dzięki. Dobra, blok diamentu. Czy ja mam gdzieś...
Nie masz tam, żeby nic dotknąć?
Macho, ja mam chyba ci dać... Ty masz tam...
Co jest?
Macho, sprawdź, gdzieś tam masz blok diamentu.
Diament, diament. Mam... Nie, to jest... Nie, nie mam bloka diamenta. To może w późniejszym rozgrywce, wiesz?
Może. O, a ja mam tutaj znowu. Punkt, punkt. Blok diamentu znowu. No, kładź się tutaj.
No co? Jeszcze nie mogę tam doskoczyć.
Dobra, aha.
Bo byłem na samym starcie.
Ty mi coś musisz dać. Ty mi coś musisz dać.
O, dobra. Bo coś tu jest. O, punkt.
Machen, bo ja...
O, masz blok tego?
Co? Co mam?
Złota?
No mam.
No dobra, ale gdzie mam to ci dać?
Musisz mi dać chyba przez tamtego beryłka.
No dobra, no ale też pytanie jak, bo tutaj sobie doskoczyłem fajnie, super, chyba że...
Musisz się cofnąć.
O kurde.
<laughs> Co? Musisz się cofnąć, Machen.
No możliwe właśnie.
No, kurwa, teraz mi nie wychodzi.
Czekaj.
A.
Dobra. A to możesz tam doskoczyć? A to weź ten.
Gdzie?
O, tu masz.
No daj mi to. Daj mi to blok złota.
Dobra, easy.
Ja miałem gdzieś tu blok złota. A tam miałem blok złota, dobra. I co to daje?
Mi otworzyłeś.
Dobra.
Dobra.
No to dawaj tego Machen dalej.
Hop.
Co tam?
O, dobra.
Macho nad tobą.
Co no? Nie, nic. Ach, jest, faktycznie masz rację. Ale ile punkcików, kurwa. Dobra, jest na brika i gold, gold od diamond. <laughs> Blok od diamond. Szybciej. Gdzie ja jestem, synuś? Jestem w tajnym pomieszczeniu syrenki Papy.
Ma. <laughs> Co?
Wiedziałem, że jest taka postać syrenka Pepe. Dobra, to idź tam i zaraz zobaczymy, o co chodzi.
Dobra, to teraz tak, więc tak, w pierwszym pokoju był miecz. Dobra, dalej. Zgaduję.
Czekaj, to jeszcze chwilę.
Ciasto. Dobra, nie ciasto. Będę sobie zgadywał, walić to. Dobra, więc tak, miecz.
Czekaj, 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 czekaj.
Miecz.
Dobra.
Siekiera. O, dobrze! W trzecim pokoju już jestem. <laughs> Dobra.
Poczekaj, bo jakby tu ten.
Enchant. A, zły wybór. Dobra. Co tam masz?
Czekaj, stój mordo.
No co tam masz, Macho?
Poczekaj. <clears throat> Dobra. Zaraz ci powiem.
No. Dawaj.
Pierwszy pokój był co?
Miecz miałem.
Dobra, no to weź miecz, bo w jednym pokoju był miecz i to ten.
W drugim miałem tego siekierę. A w trzecim...
Drugi siekiera. Poczekaj, bo muszę znaleźć coś. To może właśnie z drewnem, no to chodzi o to pewnie. Dobra, no. To poczekaj, wróć. No tak. Zielony był, dobra, niebieski ten, czerwony ten, teraz zielony powinien być pokój. No i co tam masz? Jakie masz przedmioty?
Nie mam zielonego pokoju, mam taki bardziej purpurowy.
Dobra, ale w sensie, jakie masz itemy?
Dobra, czekaj, mam tak. Trzcinę, miód, bambus, drewno, piórko, mleko, enchant, pochodnie i niebieski kwiat.
Mhm.
Niebieski kwiat?
No.
Czekaj, bo muszę zobaczyć, bo mi się coś kojarzy, chyba był gdzieś niebieski kwiat.
I mam kliknąć tego niebieski kwiat, powiadasz.
Czekaj, jeszcze raz powtórz.
Dobra. Trzcinę, miód, bambus, drewno, piórko, mleko, enchant, pochodnia i niebieski kwiat.
No. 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 To może niebieski kwiat, wiesz, spróbuj.
Dobra, idziemy. O, udało się!
A?
Brawo, jesteś już blisko. Odwróć się i odbierz nagrodę.
Ostatni.
O, dawaj tą nagrodę. Dawaj mi punkty i guzik. Blok szmaragdu. Dobra, idziemy z tym koksem.
Nie masz nic w ekwipunku?
Mam kilo, w którym mogę kopać kamień.
Czekaj. U mnie jest kamień, ty.
Gdzie?
No w tym na dole. Bo tam było...
No to kur...
No sobie sobie ogarnąłem, rzucaj mi go. Bo się sobie po to...
Masz tu kilo, masz tu kilo.
Daj mi chwilę. I stój przy tym guziku.
<laughs> A, stój przy guziku.
Bo potem mnie podrzucisz na górę, nie?
Dobra. Kliknę. Ała. Lagło mnie.
Ja się dostałem taki kilo, ile tu kamienia tu w ogóle nie ma? Tak, to jest stone zwykły, tak? Stone. No, dodaję mi chwilę.
Dobra, daję ci chwilę.
O, są drzwi.
Dawaj drzwi. Idź do drzwi.
No i wszystko stało się jasne.
I co się stało, jasne?
No mam ten.
Guzik masz?
Mam ten, jak dźwignię mam nam.
Dźwignię. O, dźwignię masz składane.
Dobra, klikaj mi guziola.
Klikam ci guziola.
3, 4, go. Idealnie.
Dobra, a teraz ja muszę tam iść do góry, <laughs> czekaj. Teraz muszę skakać.
No nie, ale wiesz, że możesz na tym stanąć po prostu, tak?
Serio?
Przecież ja...
A co ja mam zrobić tego na nim?
No stoi na tym zielonym.
No i co? Wow! Jeszcze raz.
Tego... Dobra, 3, 4, go.
No, czekaj. Czekaj, stój.
Musisz stać na tym zielonym równo.
Dobra, raz, dwa, trzy, teraz. No, kurwa.
Dobra, no.
Jeszcze raz, czekaj. Teraz. No, kurde. Jeszcze raz, czekaj. Teraz. Dobra, jestem.
Dobra, easy.
Ma zaliczone.
Chodź.
Idziemy.
Jej, koniec odcinka.
Koniec. Super, udało wam się przejść 15 poziom. Mamy nadzieję, że nie sprawił wam dużego kłopotu. No, nie powiedziałbym. Teraz czas.
Nie no, tamten był gorszy. Więc tak mi się wydaje, że takim tutaj możemy zakończyć naszą wspólną przygodę z Vertorem. A przynajmniej na ten moment.
Dokładnie.
Dobranoc.